Wielka Lechia spadła na ziemię i zażądała uwolnienia Polski. Moi drodzy, na stronie eneba.com możecie kupować gry, a z kodem KRL otrzymacie 3% zniżkę. Link w opisie. The Great War to już chyba będzie ostatni materiał na tej modyfikacji, lecz co było, gdyby Polska brała udział w I Wojnie Światowej? Wszystkie mocarstwa się zgodziły, żeby nie rozgniewać lechitów. Rosja chciała oddać całe swoje terytorium tylko dla Polski, ale Piłsudski powiedział, mamy to, co mamy i zwyciężymy. Z całego świata zaczęli zjeżdżać się ludzie, żeby zamieszkać w tak potężnym kraju. W kraju, który odnaleźli Lechici, w kraju, który wyzwolili Lechici. Jak wiadomo, jest Polska jest najlepsza, najlepsiejsza, no i wspaniała, prawda? Lechici pozostawili nam w zabytku po nich technologię atomową. Wielka Lechia zostawiła nam atom. Nasze dywizje nazywają się Chwała Bohaterom i Chwała Wielkiej Polsce. Zobaczymy, którą stronę obierze Polska podczas pierwszej włeśki. Polacy postanawiają wesprzeć Niemcy. Szefem armii zostaje sam Józef Piłsudski. Ale ej, swoją drogą Great War ma naprawdę fajnie tutaj zrobiony imersywnie generałów. Ej, to mi się bardzo podoba. Polska postanawia poprzeć Niemcy i wspomóc tutaj sojusz austro-węgierski. Polska postanawia wesprzeć Niemcy i wesprzeć Austro-Węgry. I będzie wojna włosko-osmańska, my się tylko przyglądamy. Na razie to nie jest czas, żeby uderzyć, ale odbierzemy to, co nasze. Niemcy, jak i cała Ententa, nie zgodzili się na nasze żądania, żeby oddać nam nasze ziemie. Wypowiadamy im wojnę. Polska wypowiada wojnę Niemcom. Austro-Węgry dołączyły. Teraz jesteśmy tylko my versus Niemcy. Lechici pozostawili nam ponadczasowe technologie. i Józef Piłsudski powinien poprowadzić nasze wojska do boju. Unicestwiamy naszego przeciwnika na każdym froncie. Niemcy się, Niemcy się osrały. My straciliśmy 24 ludzi. Niemcy straciły już 500 tysięcy. Ledwo Piłsudski każał swoim sztabowym wykonywać plan. Już będzie po wojnie. Gdyby nie dominacja Wielkiej lechi w średniowieczu, nie bylibyśmy tak za Zaawansowani technologicznie. Berlin będzie pierwszym miastem, które zostanie zbombardowane atomowo w 1912 roku. Było ma snu. Nie? Niemcy chyba zrozumiały, z czym mają do czynienia. Tymczasem Polacy postanowili nie bombardować więcej miast, żeby nie zniechęcać do siebie oczywiście tutaj ludności niemieckiej. Liga Bałkańska powstaje. To jest coś, czego Polska się waha. Piłsudski powiedział, że kolejna wojna światowa będzie chyba o jakąś zadymkę nieliczących się krajów na Bałkanach. Niemcy straciły 2 miliony ludzi, Austro-Węgry straciły milion 100 tysięcy, Austro-Węgry kapitulują. I wiadomo, co będzie dalej z Niemcami. Koniec pierwszej wojny polsko-niemieckiej. Polacy wypuścili Pepików jako swoje marionetki, tak samo jak ich swoich braci z Węgier. Niestety tutaj Franz Joseph I ugrał, że Australia pozostanie jeszcze <laughs> W ogóle. Niestety, Franz Josep I ugrał, że Transylwania pozostanie jeszcze pod kontrolą Austro-Węgier, no i zgodziliśmy się na taki pokój. Teraz postanowimy dołączyć do frakcji z Niemcami, wzmocnić siły centralne, i będziemy stali po ich stronie, bo Rosja, Francja i Anglia wyprowadziły noty dyplomatyczne, żeby Polacy oddali zajęte tereny i coś czuję, że musimy szykować się na wojnę. Ja czuję, że moi drodzy Osmanie będą pokrzywdzeni w tym konflikcie, dlatego Polska wysyła pięć dywizji ekspedycyjnych do Turcji. Tym razem Polacy pomogą wygrać Turkom wojnę na Bałkanach. Udało nam się bezproblemowo. Teraz postaramy się okrążyć jednostki serbsko-bułgarskie. Lecimy prosto na Belgrad, moi drodzy. I naprawdę zamierzają pomóc Osmanom w tej wojnie. Moi drodzy, Belgrad stoi przed Polakami otworem. Wchodzimy do Belgradu. Czy to będzie zwycięstwo Osmana? Osman! Wygrywa. Moi drodzy, rośnie coraz bardziej zagrożenie ze strony ententy. Polska postanawia się wypowiedzieć wojnę Francji. Na wschodzie Polska ma zadanie robić tak zwane hold the door, czyli po prostu będziemy trzymać Rosjan. Po skonsultowaniu się z naszym lechickim wróżbitą, postanowiliśmy, moi drodzy, zaatakować jednak Belgię, niż tutaj oczywiście Francję. Aktualnie robimy hold the door i miejmy nadzieję, że nasze bombowce zaczną niszczyć wroga. Cały świat, moi drodzy, dołączył praktycznie. Praktycznie do ententy. To będzie bardzo ciężka wojna. Ej! Halo! Gdzie są Belgowie? Ej, autentycznie tu jest pół. Ej, halo! Gdzie jest Belgia? A. Ej, czy to Bot się po prostu wycofał? Czy, bo ja już kompletnie tego nie rozumiem. Ale nasze czołgi będą jechały aż pod Paryż, moi drodzy. Aż pod Paris. Belgia już kapituluje i się poddaje. Polskie siły pancerne rozjeżdżają się na cały świat. Boże, same overrany. Nawet Niemcy atakują. Pomożemy Niemcom atakować przez linię Marzynota. Francja zostaje kompletnie unicestwiona. Gdyby nie polskie siły pancerne, to Kaiser teraz dalej siedziałby pod Belgią. Tutaj mamy takie dywizje oporowe, tylko, które teraz dopiero rozpoczną ofensywę. Na Rosjan. Miejmy nadzieję, że Niemcy będą w stanie mi pomóc. Francja została, moi drodzy, oficjalnie rozjechana. Poprosiłem Niemców ko o kontrolę nad tymi terytoriami i bardzo dobrze, że się zgodzili. Zamierzamy tutaj wybudować lotniska. Proszę bardzo. Kurde, podczas mówienia, proszę bardzo, tak mocno ugryzłem się w język, że nie wiem, jakim cudem stłumiłem ten ból. Nasze maszyny mają za zadanie unicestwić całą flotę na English Channel. Sarni Nikolaj II, moi drodzy, abdykuje. O mój Boże. The Treaty of brest liwosk Na szczęście uzasadniamy uzas jeszcze cel. Mamy cel. Nie no, mi się wydaje, że to jest po prostu prank. To jest po prostu prank tej gry chyba na mnie. Oni mają pakt o nieagresji z liderem mojej frakcji. Jasny gwint. Pa. Halo? Co tu się stało? Co się tu dzieje? Halo? To jest jakiś żart, czy... Powiem wam, że troszeczkę kretyńsko się teraz poczułem, bo nie wiem, dlaczego oni podpisali biały pokój. Ty, Niemiec, weź dołącz. O, nareszcie Niemcy dołączyły. Ej, ja to mi się wydaje, że to był jakiś prank. I to taki mocno nieudany, takie mam wrażenie. Ale chociaż jest jeden plus, moich pięciu spadochroniarzy wylądowało. No, to możemy uznać już za jakiś achievement, prawda? O, nawet reszta już dolatuje. Dobrze, musimy ich w jakiś sposób zaatakować. Dobrze, nareszcie naszym spadochroniarzom udało się rozejść. Na szczęście znajdują się tutaj powoli, bo powoli, ale jakieś wojska piusudzkiego tutaj są. Ale jakim cudem ja mam się dostać do Chin, nie mam zielonego pojęcia po prostu. Cel na Persję został już zrobiony. Wypowiadamy od razu wojnę. Persja dołącza automatycznie do ententy. Persja to będzie żaden problem dla nas i dla naszych wojsk. Stany Zjednoczone dołączyły do Republiki Chin. No i powiem tak, w USA to już nie wiem, jak się wbijemy. To będzie potrzeba naprawdę czarnej lechickiej magii. Wojska piusudzkiego robią coraz w głębsze wyłomy. Właśnie będziemy wchodzili do Indii. No i aby Osman miał na tyle wojsk, żeby obstawić front, bo nasze lechickie jednostki pędzą aż po Pekin. Moi drodzy, ja sądzę, że to nadszedł moment na zwerbowanie latającej Husarii. Tylko ona będzie w stanie przebyć morze. Moi drodzy, z tego co widzę, Chiny zostały już praktycznie połamane razem z Indiami, więc już niedługo. Ale co to? Co to? Oj, drodzy, latająca husaria wylądowała w nowym Jorku. Kto by się tego spodziewał? Latające konie. Gdyby nie stara technika Lechitów do tej pory nie wiedziałbym, moi drodzy, że istnieje taki styl walki. Wielka Lechia istniała, a kto się z tym nie zgadza, to znaczy, że nie zna się na historii. A dlaczego? Bo ja mam dowody i czytałem książki, i ja wiem, że istniała. Polskie konie, polska husaria miażdża Amerykanów, kompletne unicestwienie. Chińczycy też już nie mają nic do powiedzenia. Moi drodzy, jesteśmy. Bardzo blisko, żeby uratować ten świat! Polskie kolonie w Los Angeles. Czy ktoś się tego spodziewał? Wreszcie wracamy do starych czasów, wreszcie zrobimy tak, jak było za wielkiej lechii. To nieprawda, że wikingowie pierwsi dotarli do Ameryki. To byli lechici w łodziach wikingów, które sobie pożyczyli. Więc nie zakłamujcie historii, lechia była pierwsza. Za to chyba pokocha mnie teraz każdy narodowiec, już widzę te miliardy łapek w górę. Brum, brum. O! Włochy się stały moim wrogiem. Szkoda. O, tutaj Ukraina ile ma dywizji. Zero, no to się mano, no i <laughs> straciliśmy w tej wojnie 4000 ludzi. <laughs> Chińczycy stracili milion. Nie, to jest piękne. Overpower Poland here, Okej, okay, dobra, tutaj udało nam się załatwić sprawę. Lecz niestety wiem, jakich mam sojuszników i muszę jak najszybciej wysłać pomoc do Włoch. Ameryka jest skończona, można powiedzieć. Wielkie potężne konie rozjechały Amerykanów i Kanadyjczyków. Najgorsze jest to. Że musimy dolecieć aż do Los Angeles Nasz najlepszy kawalerzysta jest dosłownie provincio Los Angeles I, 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 i Tu na razie jest Russian Civil War, okej? Okay? Dobra, Chiny prawie rozbite, moi drodzy. To samo z Ameryką się dzieje. Rosyjska wojna domowa, czyli jednak oni powstali jakimś cudem. Nawet śmiesznie, muszę przyznać. Stany Zjednoczone kapitulują. Kanada kapituluje. Tej wojnie zostało nam pokonać jeszcze tylko Chińczyków. I można wtedy jasno powiedzieć i twardo, że uratowaliśmy ten świat. Dwie dywizje bez organizacji. No proszę was, panowie, proszę was, proszę was. San Francisco. A tam gdzie to kre. Mamy to, moi drodzy. Conference. Okej, okay, moi drodzy, udało nam się. Cały świat podporządkowany pod Polskę i pod sojusz. Co by było, gdyby kurde, Polska pomogła Wilhelmowi i by zwyciężyli? Osmanie naprawdę dostali od nas dużo. Naprawdę dostali dużo od nas. Kurde, zobaczcie. Takie tereny. Chin, Chińczycy to mój papet. My, oczywiście, jako Polacy dostaliśmy tutaj kolonie, żeby oczywiście pilnować naszych sojuszników. Wszyscy są moim papetem. Wszystko ładnie ustawione. Sowieci sami się. Zaorali, tutaj nawet nie ma co pokonywać. No i moi drodzy, tutaj bym zakończył ten materiał. Taki miałem pomysł na ten odcinek. Jeżeli Ty masz jakiś ciekawy pomysł, chciałbyś coś zobaczyć, albo zobaczyć jakąś modyfikację, pisz do mnie na fanpage, podsyłaj pomysły, wiadomości itd. A kto wie, może następny odcinek na kanale to będzie akurat Twój pomysł. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za uwagę i widzimy się w następnym epizodzie.